Jeszcze raz, dobra. Pierwsza planówka, druga planówka i wchodzimy tak. Tak? Jedziemy.
Tajniak? Nie. Czerniak.
Nie, czerniak. O profilaktyce w walce z każdą chorobą warto mówić, a myślę, że w walce z rakiem zwłaszcza.
Trzeba się bronić, ponieważ życie jest fajne.
Nie dość, że palisz, to jeszcze się opalasz. A może się przebadasz? Przypuszczam, że samym humorem raka się nie wyleczy, natomiast można go zaprząc, ów humor, do tego leczenia.
Temat serio wtedy jest bardzo serio do przemyślenia, kiedy podany jest w formie lekkiej, a jeśli dowcipnej, to najlepiej.
Koncepcja wplecenia rysunków satyrycznych do tego typu działań jest jak najbardziej słuszna, a zwłaszcza jeśli te rysunki wychodzą spod ręki Henia Sawki. Najpierw wykryć, potem wyleczyć.
A najlepiej zdrowo żyć.
A najlepiej zdrowo żyć. Jeszcze raz, dobra.
Ja znałem wielu ludzi, którzy tę chorobę przeszli. Broniąc się przez wiele lat, tą właśnie bronią się posługiwali. Kpiąc z własnego raka, dyskutując z nim, obrażając go, znęcając się nad nim. Ty, nie powiem brzydkiego słowa, spadaj.
Rak ToSieLeczy. Weźcie to sobie do serca.
Rak ToSieLeczy. Do dbania o zdrowie zachęca ING Życie.